Cześć, ja jestem Adam i dzisiaj otwieramy sześć saszetek Panini Top Class. Nagrywamy to w Dzień Dziecka, w dzień meczu Polska-Walia. Tutaj we Wrocławiu, więc zobaczymy, jaki wynik będzie. No i zobaczymy ogólnie, no, czy coś się wpadnie. No i bez przedłużenia lecimy z openingiem. Tutaj mamy Grealisha, Silvę. Mm, Tutaj mamy Celik na karcie Pride Idol i, i Haller na Top Forward. Forward. No i Walker, Alba, Havertz, Gnabry, Top Midfielder Bentancur i Liverpool, Robertson, Henderson, Fabinho, Keita. No i Wan-Bissaka, Haaland, Antony, Mendy. Wow! Morton, ale nie wiem, czy go nie trafiłem. Chyba go trafiłem już. Ale naprawdę karta przednia. No i tutaj mamy jeszcze Sule. Sule na karcie Pride Idol, więc no. Szkoda, że go trafiłem, bo tak to by była bardzo, bardzo dobra karta. Vidal, Ederson, um, Akanji, Donnarumma top defender. W ogóle, w ogóle to powinno być top goalkeeper, jak co, jakby miało być. No i tutaj P S G, Navas, Hakimi, Marquinhos, Kimpembe. Chyba go już kiedyś trafiłem. To trio. No i zostały nam dwie ostatnie paczki na dzisiaj. Więc zobaczymy, czy coś fajnego tutaj wypadnie. Malen, Çalhanoğlu, powtórka Walkera. Kurczę, co to takiego jest? Mount, Matic. Jest! Pedri. I to nie jest powtórka. Więc Pedri Rar. Udało się tak trafić kolejnego Rara. Już trzeciego. Dru no. Trafiłem jeden Invincible to, i to jest trzeci rar, bo dwa razy trafiłem Courtois Rara i teraz trafiam jeszcze Pedriego Rara. Yy, João Cancelo, Courtois, Be- Bellingham, Alaba top defender i na karcie Ajax Amsterdam. Takie tutaj czwórka z właśnie Ajaxu. Więc tym oto akcentem kończymy dzisiejszy opening. Możecie typować mecz, wynik Polska Walia w komentarzu, jak chcecie, jak nie, to nie. A ja się z wami żegnam, pa pa.